Dorota Piątas, Księżniczka Zuzia i śmieciowy potwór. Księżniczka Zuzia była znaną w królestwie bałaganiarą. Nie dbała nie tylko o swój pokój, ale też o całą krainę. Zuzia często wyrzucała śmieci wprost na podłogę, na trawę, pod drzewa lub do strumienia. Nie wiedziała, na czym polega i jak ważna jest segregacja śmieci. Księżniczka nie myślała o szanowaniu przyrody, oszczędzaniu wody i energii. Pewnego ranka Zuzia obudziła się i zauważyła, że jest w innej krainie. Dziwnej, brzydkiej, brudnej, szarej i smutnej. Nie rozumiała, skąd się tutaj wzięła i dlaczego jest tu tak ponuro. Postanowiła obejrzeć to miejsce i dowiedzieć się, co się stało. Spotykała wielu mieszkańców, a kiedy się przedstawiała, wszyscy uciekali. Po wielu godzinach zmęczona usiadła pod uschniętym drzewem. Nagle podbiegła do niej mała myszka, która jako jedyna jej się nie bała. Myszka opowiedziała jej o potworze, który zniszczył całe królestwo. Nikt nigdy go nie widział, ale wszyscy widzieli góry śmieci, które po sobie zostawiał, niszcząc całą okolicę. Myszka zdradziła księżniczce jego imię, które brzmiało Zuzia. W tym momencie księżniczka się obudziła. Wybiegła z pokoju, by posprzątać wszystkie śmieci. Posegregowała je do odpowiednich pojemników, ponieważ zrozumiała, że tym potworem była ona sama. Od tego dnia bardzo dbała o przyrodę, oszczędzała wodę i energię i uczyła tego wszystkich dookoła.